Zapytaliśmy się uczniów i nauczycieli naszej szkoły, czym dla nich jest miłość. Posłuchajcie i zobaczcie, co odpowiedzieli.
Czym dla Sorki jest miłość?
Silna więź, wytrwałość, samodyscyplina.
Dziękujemy. Czym dla Sory jest miłość?
Miłość jest to piękne uczucie, które uszlachetnia człowieka, dodaje mu sił, dodaje mu skrzydeł i jest po prostu piękne.
Dziękujemy. Czym dla Sorki jest miłość?
To przede wszystkim takie uczucie, którym obdarujemy drugą osobę, taką najbliższą, której oddajemy serce. Także tym dla mnie jest miłość.
Dziękuję. Cześć, czym dla Was jest miłość?
Naszą miłością jest
Sorka Wojnar.
<laughs> Dzięki. Hej, czym dla Was jest miłość?
Wsparcie, korzyści i tyle.
Dzień dobry, czym dla Sorki jest miłość?
Dzień dobry. Miłość to najpiękniejsze uczucie na świecie. I tak jak kiedyś ktoś mądry powiedział, life is blind. I tak miłość jest najpiękniejsza. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Czym dla mnie jest miłość? Miłość dla mnie to wsparcie, zrozumienie drugiej osoby, dużo rozmów, szczęście, które możemy dać i które otrzymujemy od drugiej osoby, ale i przede wszystkim to jest przyjaźń.
Dla mnie miłość jest czymś, co każdy pożąda. Jest taką nadzieją na lepsze jutro. Miłość dla mnie jest też bliskością, czułością. Miłość każdy może interpretować na swój własny sposób, ale to był właśnie mój.
Och, cóż to za noc, my cudowną tę noc nazywamy Bella Notte. Niebo jest tuż, w gwiezdne oczy mu spójrz, w tę czarowną Bella Notte. Z ukochaną u boku przeżywać będziesz raj. Ta noc ma dziś magiczną moc, więc ze szczęścia, bracie, łkaj.